Putin nadal wygrywa. Po pierwsze, wygrywa politycznie na świecie.
Niektórzy analitycy twierdzą, że dzisiaj Putin jest pod ścianą, bo z jednej strony militarnie przegrywa, z drugiej strony sankcjami gospodarczymi, mówiąc kolokwialnie, jest już dojeżdżany. Jakie jest wyjście z tej sytuacji? To znaczy, co może się stać? Jakie mogą być rozmowy pokojowe, takie realne rozmowy pokojowe? No bo jeżeli my słyszymy rzecznika Kremla, pana Pieskowa, który mówi o takich warunkach, które jeszcze pojawiały się sprzed wojny, no to wydawać by się mogło, że chociaż trochę zaczyna się Rosja cofać. Czy to jest tylko takie wrażenie?
Nie, to jest wrażenie. Putin nadal wygrywa. Po pierwsze, wygrywa politycznie na świecie, ponieważ on chciał doprowadzić do takiego znaczenia siebie, jakie znaczenie mieli gensekowie, czyli przywódcy Związku Radzieckiego, i byli równi prezydentom amerykańskim. To się stało. Cały świat w tej chwili jemu próbuje w jakiś sposób dogodzić, ustąpić, czeka albo z czym on wyjdzie, albo co mu się oferuje. To po pierwsze. On zdestabilizował jednak rynki nasze. Proszę zobaczyć na ceny paliw, na waluty, jak idą. To są koszty, które my ponosimy. On doprowadził do tego, że musimy masowo przesuwać w tej chwili wojska, dokonywać szybkich zakupów i to też są koszty. To trzecie. Po czwarte, doprowadził do agresji na Ukrainie i jednak szereg terenów zajął i mimo że ponosi ciężkie straty, ale ciężkie straty również majątku ponieśli Ukraińcy. Proszę zobaczyć, jakie są zniszczenia i tak dalej. Grabież przecież wojsk rosyjskich. Na pewno z zajętych zakładów wywożą i grabią. Także za wcześnie jest mówić jeszcze, że mimo jego strat on ponosi koszty tej wojny. Rosja poniesie koszty sankcji za wiele, wiele miesięcy. Dzisiaj ponoszą <clears throat> koszty pewnej paniki, która jest wśród ludności, która wyciąga pieniądze z banków. Natomiast Rosja to jest tablica Mendelejewa, to jest najbogatsze państwo na świecie, potencjalne. Ma za sobą zasoby Białorusi, Kazachstanu, zajętych terenów ukraińskich i oczywiście pomoc chińską. Także może trwać jeszcze wiele miesięcy bądź lat w takim konflikcie. Grozi rozszerzeniem tego konfliktu i te groźby uwiarygadniają, potwierdzają środki zachodnie. Proszę zobaczyć, kilka dni temu nowy ambasador amerykański Mark Brzeziński ostrzegał nas, że Konflikt może się rozszerzyć, dotknąć Polskę również z atakiem nuklearnym. W związku z tym nie pałam takim optymizmem jak pani redaktor jeszcze.